Jakim prezydentem będzie Karol Nawrocki? Spodziewa się pan, że on będzie współpracował z rządem? Czy to też dobrze dla Konfederacji?
Jakim będzie prezydentem, to zobaczymy. Osobiście spodziewam się raczej kontynuacji tego, co mieliśmy z, z, w czasie tej trwającej jeszcze prezydentury Andrzeja Dudy, czyli że będą pewne punktowe weta i skierowania do Trybunału Konstytucyjnego. Nie tak dużo, jakbyśmy chcieli, bo naszym zdaniem jako Konfederacji dużo więcej ustaw było szkodliwych i powinno być blokowanych. W sprawach pewnie, pewnie będzie, pewnie będzie ta współpraca, dlatego że my tę współpracę między Platformą a PiS-em widzimy również w Sejmie, tak? To znaczy pomimo tej całej medialnej wojenki dużo częściej PiS głosuje wspólnie z Platformą niż na przykład Konfederacja.
Wydaje się, że to wyborcy Sławomira Mentzena zadecydowali o tej wygranej Karola Nawrockiego.
Tak właśnie było. Myślę, że tutaj była bardzo silna mobilizacja wyborców Konfederacji, związana nie tyle z samym Karolem Nawrockim, co po prostu z obawami przed ewentualną prezydenturą Rafała Trzaskowskiego, z obawami przed domknięciem systemu przez Donalda Tuska i to, że udało się ten marsz Tuska zatrzymać, to jest wielka ulga dla, dla całej prawicy. Ta emocja, emocja krytyczna wobec rządu Donalda Tuska i obawy przed tym, co mógłby Donald Tusk w Polsce zrobić, gdyby nie było tego bezpiecznika w postaci weta prezydenckiego, no to, to myślę, że to w czasie tej kampanii była dominująca emocja w elektoracie Konfederacji.